Tak, moi kochani, reporter z Depresji herbu Szalony Tygrys wita Was dzisiaj z rajdu X C M M T B w Miło-, na Miłosnej w Kwidzynie. Startujemy dzisiaj Ligę Północną. <laughs> Nie wiem ile to, chyba dwadzieścia kilometrów albo ileś tam. Jakie to ma dla mnie znaczenie, kurde. Po prostu walę dzidę i jadę, kurde. Mogę jechać nawet sto. Tam są ludzie, którzy już ukończyli pierwszy wyścig. E, to byli tak zwani młodzicy, czy jakoś tak, sztubacy, młodzieńcy. W każdym razie teraz będą jechali harpagany, e, oldboye i tacy jak ja, kurde. Chociaż może ja mogę, mogę, mogę być jeden taki. Nie wiem, tam czy, wszyscy chyba na poważnie jadą, a ja to tak, kurde... To ja, ja, ja oczywiście też na poważnie jadę, żeby nie było. Tylko tak, kurde, trochę mniej poważnie. No dobra, idę na start, bo mi wystartują zawodniki, będę musiał ich gonić. Fajnie jest. Na razie, cześć. Tak, moi kochani, zaraz, kurde, będzie start. To są ostre zawodniki. To jest Liga Północna, to są same harpagany, najlepsza czołówka, kurde, e, rajdowców normalnie rowerowych M T B X C M w Polsce. To jest grupa doborowa, tak zwani komandosi. To jest jednostka elitarna, oni miażdżą wszystko, kurde, są na drodze, zobaczą i kurde, wyjeżdżają normalnie. Takie pięć kilometrów to jest normalnie cztery i pół minuty normalnie. To jest jedno okrążenie. Będzie ostro. Będę w pole position startuję, zapomniałem powiedzieć. Zaraz mnie wyczytają, że muszę iść na pierwszą pozycję, bo to takie są ustawiane te starty. No, <laughs> zobaczycie. Niestety tygrysek, kurde, się na samym końcu się źle przygotowałem, bo zapomniałem wziąć picie. Nie mam bidonu, ale podobno bardzo dobra, zdrowotna jest tutaj rzeka, woda w rzece. I podobno będę mógł sobie do kasku swojego nabrać i napić się. Także myślę, nie umrę, bo ostatecznie była dzisiaj ulewa. Myślę, że na liściach jeszcze są jakieś, kurde, odrobinki wody, więc ja sobie na pewno, kurde, będę mógł skorzystać z tego. No dobra, zaraz start, nara. Wish me luck. O, o moi kochani. Zostawiłem peleton, ale mnie umieram. Jeszcze nie mam picia. O, ale ciężko. O jasny gwint. O, chyba się przekręcę zaraz. O, oj, nie myślałem, że dzisiaj będę tak zdychał na tym powietrzu. O Jezu. No może dam radę. Ale kurde, nie wiem czy wszystko. Dobra. Tak, moi kochani, jestem, kurde, koło mety.
Jest! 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 Jeszcze, je, jeszcze cztery kółka. I już będę kurde w domu. Nara! Kochani, jestem strasznie zdziejany, a to dopiero pierwsze kółko. Ale robię to dla was, moi widzowie, kurde. YouTube, YouTuberowicze i fej-, Facebookowicze. O, proszę. To jest ostry zawodnik. Zaraz, kurde, za tam ufory, kilometr do przodu i go minę. Ale ciężko. Jadę dalej, nara. Jedzie, jedzie, jedzie zawodnik, dajesz, dajesz! Jest! Kurde. Moja krew, to jest normalnie moja krew. Nie poddaję się, walczę do końca. Tak jak ja. <laughs> Jadę walczyć, nara. Tak, moi kochani, jestem suportem mentalnym. Dajesz, dajesz! Na tych terpentynach to się przydaje. Normalnie jest tutaj tygrys i pociesza. Że jeszcze tylko sto metrów i koniec górki, a potem jeszcze dziesięć kilometrów. To jest bardzo pocieszające. Ja spełniam swoją rolę. Obwoźne studio wideo. Nagrywam relacje i pocieszam. I robię reklamę dla kanału Reporter z Depresji herbu Szalony Tygrys. Jest, jest, jest. Jadę dalej. Tak, moi kochani, jadą ostre zawodniki. Normalnie, ho, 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 ho. Jest, dobry. Następny trochę jest takiej jazdy wąwozami. Dajesz! Ja jestem suportem psychicznym. Wspieram ludzi, kurde, na, na, na razie. Przez to wspieranie i ustępowanie miejsca. No szalonego tygrysa właśnie na YouTubie! Aż się poparzyłem pokrzywami. Przez to ustępowanie miejsca i wsparcie mentalne. Mam poparzone giry. Podobno to zdrowie jest. No, następny zawodnik.
Pierwszy z Kwidzyna.
Dajesz. Jest, jest, pierwszy z Kwidzyna, piona. Dobry. Jaki numer? sto trzydzieści dziewięć, trzymamy kciuki. Tutaj numer pięćdziesiąt trzy. <coughs> Skąd jesteś, kolego?
Panie kolego świecie.
Świecie, trzymamy kciuki za świecie. To samo?
Gniew, gniew, gniew.
Gniew, gniew jest dobry. Dajesz, jadę i kręcę. Nie, te, miałem właściwie iść. Jeszcze zrobię jeszcze jedno wejście na antenę. I tutaj normalnie główny harpagan kwidzyński. Jak mi się zdaje, to jest chyba stan, stan ty, stan, kurde, Stanisław.
A, pomocy!
Jest! Jest!
Pomocy!
Jest!
To jest ostry zawodnik, on im dał fory. On ich wszystkich na ostatnim okrążeniu normalnie wyprzedzi, ja go znam. Czy ja się z nim kurde całe życie ścigam. Normalnie ja ani razu nie wygrałem. Zawsze mi kurde spuszczał powietrze z ręki, żeby wygrać i puszczał mi pineski. Chłopaki skąd?
Jest!
Skąd jesteś?
Gdańsk, Uniwerek.
O, Gniazdku, Gdańsku, Niwarek, trzymamy kciuki.
Chyba widzisz, skąd jestem, nie?
Teraz z tyłu, a pozdrawiamy. Dobre zawodniki, to są harpagany, kurde. Oni muszą pedałować, a nie gadać. Tak myślę. Dlatego są oszczędni w słowach. Jadę dalej. Cześć, Tomek. Tu Tygrys. <laughs> Reporter z Depresji herbu Szalony Tygrys.
Cześć, Tygrys.
Piona! Jest! Tomuś, opowiedz mi, jak ci się jechało ten wspaniały rajd? Kurde, było ciężko?
Było, było, było straszne podjazdy, strasznie męczące, nie na moją masę. Jakbym ważył pięć kilo mniej, to może by było lepiej. Niestety te górki dały tak w kość, że ledwo co żyję. Jedynie łopata i piwo może mnie ratować. Wypiję piwo, a łopatą się później zakopię.
Powiem ci, że wyglądasz na bardzo zgrabnego faceta i wydaje mi się, że masz rower nawet cięższy od samego siebie. Więc nie masz powodu do narzekania, myślę, kurde, jeżeli o to chodzi. Yy, czyli yy, uważasz, że mógłbyś to jeszcze troszeczkę podkręcić śrubkę sobie.
Nie no, może, może i bym mógł, ale chyba bym wtedy umarł.
Aaaa, znam to uczucie!
<laughs> Cienka, cienka jest ta granica.
<laughs> Fajnie.
<laughs> A nie chciałem jej przekroczyć.
Fajnie, że jesteś z nami. Pozdrawiamy cię, Tomek, cześć! No i kurde, jacy ludzie fajnie na prądzie? Yeah! Bo się kończy nam normalnie, to jest nasz super support wodny. Chłopaki bardzo dzielni, kurde, wspomagają nas. Dziękuję bardzo. A tu jest finish, zaraz będą, kurde, chłopaki jeszcze jechali. Tak, moi kochani, ukończyłem. Tutaj jeszcze zawodniki sobie jadą. Proszę bardzo. Ja już jestem na mecie, bo jestem ostry zawodnik. Tu był start, tu był kres na moją mordęgę, tu była też meta. Przekroczyłem. Godzina trzydzieści, jak widzicie, a ja już jestem dawno na mecie. Dobra, muza nie jest zła. Także, moi kochani, uważam mój start za udany. O, tu jeszcze ludzie finiszują. Proszę bardzo, a ja już kurde idę. Zadowolony. O. Jak tam panowie? Zadowoleni? Ze startu? Wynik dobry? Kurde, czat. Zapraszam na Szalonego Tygrysa na YouTube'a. Nara! Tak, moi kochani, czas na pierwszą degustację w dzisiejszym rajdzie. Muszę wam powiedzieć, że dostałem taki pyszny soczek. To jest z tłoczni z kwidzyńskich jabłek i produkowany ekologicznie przez kwidzyńską firmę. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, żeby nie było.
Yy, informacje na sudomik małpa gmail kropka com. Mówi wam to coś? Spróbuję pysznego placuszka. To jest część pierwsza mojej degustacji. Pyszny placuszek yy, upieczony przez yy, kwidzyńskie yy, panie. Chyba myślę, że to panie robiły bardzo pyszne rzeczy. O, to jest pierwsza kruszoneczka. Bardzo pyszna. Ale ten soczek to jest wyśmienity. Ja jeszcze mam taką wersję czekoladową. Zaraz spróbujemy. Palce lizać na sam widok. O, bellissimo. Wiem, że jeszcze są dzisiaj jakaś zupka, pewnie grochówka, ale to sobie za chwileczkę spróbuję. Pierwsza część, placuszek i ten y, soczek to y, placuszki i soczek przepyszne. Naprawdę, kurde. Kwiedzeń to kwiedzeń jest, co tu dużo gadać, kurde. My mamy normalnie bardzo pyszne rzeczy normalnie. <laughs> Pyszne lasy i pyszne rzeczy. A umordowałem się? Że szok. Nara. Tak, moi kochani, a teraz część druga mojej degustacji. Pyszna pomidorówka. Przysięgam, że nie próbowałem tego jeszcze. Na waszych oczach. Yy, mam nadzieję, że się nie załamie. O! Pyszna. Jakim cudem? Z makaronikiem? Taka zupka im wyszła? Kurde, to myślę, że Kwidzyn to jest normalnie zagłębie dobrego jedzenia. To jest cała tajemnica. Ludzie sobie, proszę bardzo, tutaj już na mecie odpoczywają i niektórzy jedzą, na przykład ja. Pysznie sobie jemy. Nara. Tak, moi kochani, tutaj słyszę opowieści różne, chciałem podejść i zapytać się, Stan, jak jesteś zadowolony i dumny ze swojego, kurde, występu dzisiaj?
Ja jestem zadowolony, jestem dumny, było dobrze. A ty?
Ja jestem bardzo dumny, gdyż będzie bardzo fajne, fajne będą relacje.
A ile kółek przejechałeś?
Dwa.
Dwa?
Dwa!
Gratuluję.
Rozpędziłem się na trzecie, ale mnie zatrzymali. Normalnie złapał mnie ktoś za siodełko i łańcuch mi chcieli przeciąć na pół.
No widzisz, następnym razem jedziesz cztery.
Cztery!
Tak jest.
Yy, muszę też...
Ja, ja ci to załatwię, że powiem, Tygrys jedzie cztery.
Bo ja jadę, do tej pory jechałem dwa, gdyż chcę mieć jakieś marzenia, się nie chcę ich pozbawiać. I moim marzeniem jest zrobić, i będę, do, to jest perspektywicznie wszystko.
Spokojnie. Tak.
A impreza udana, uważasz?
Myślę, że tak.
Jeszcze, jeszcze się nie skończyła.
<laughs> Ale po tej pompce, co była w nocy, to uważam, że trasa bardzo śliczna.
W miarę rozsądnie.
Yy, rozsądnie i nie było, kurde. Yy, było, było ciężko, było ciężko, ale nie drastycznie.
To prawda.
Tak. <laughs> Piąteczka. Nara, to był stan.
Pa.
Tak, moi kochani, to już jest, kurczę, koniec prawie że dzisiejszej imprezy. Zaraz będzie chyba wręczenie nagród i będą ludzie stawali na podium. Ja ten, przepraszam bardzo, rajd ukończyłem. Pomidorówka bardzo pyszna, bardzo przepraszam. Yy, heja. Yy, dostałem es em es a, że zająłem dziewięćdziesiąte szóste miejsce. W poprzedniej edycji byłem sto czwarty, czyli osiem miejsc do góry. To jest progres. Myślę, że troszeczkę potrenowałem i... Albo byli słabsze zawodniki. <laughs> Nie, nie, tutaj są same harpagany i są ostrze zawodniki, także to na pewno nie jest lekki rajd. Eee, tu startuje elita, najlepszy dowód na to, że tutaj chyba jest do dwustu miejsc raptem. Więcej ludzi nie jeździ, bo to selekcja jest bardzo e, silna. <coughs> I ludzie są bardzo naprawdę przetrzepani. Eee, I nie każdy może tu wystartować. Ja startuję, bo ja generalnie jestem dobry. Z reguły wygrywam takie rajdy. W cuglach! Jestem zadowolony, moi kochani. Prima sorti jedzonko, yy, traska, miam, miam, miam. Yy, ludzie prima ballerina. <laughs> I kończę moją relację. Zapraszam Was na moją stronę, jak zwykle, reporter z Depresji herbu Szalony Tygrys. Do zobaczenia, narka. Jeżeli chodzi o Ligę Północną w Kwidzynie, to za rok. Nara, cześć.